Jak, dlaczego pan tu się zawitał tutaj dzisiaj do Hajnówki?
Panie redaktorze, po prostu normalni Polacy winni dzisiaj się znaleźć na jednym, jednym z marszy poświęconym żołnierzom wyklętym, ale zgodnie i inaczej. Trzeba ciągle podkreślać. Czczącym święto narodowe, Dzień Narodowy Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Jest jeden to z takich marszy, jaki się, mam nadzieję, odbywa w wielu miejscach Rzeczpospolitej i więcej, w każdym mieście, miasteczku na pewno tego typu marsze powinny się odbywać i w którymś momencie na pewno cała Rzeczpospolita będzie to obchodzić, więc akurat marsz w Hajnówce widzę, że budzi zainteresowanie mediów.
No właśnie.
No, na, nas to akurat bardzo cieszy. Istotne tylko, żeby to zainteresowanie no, niosło za sobą jakieś pozytywne przesłania i chęć. No, w realu jesteśmy spokojni o to, w jaki sposób nasze, nasze wartości, nasz marsz jest, czy zostanie przedstawiony. Natomiast wiem, że, że są środowiska, które upatrują w, w tym marszu jakichś no, dziwnych sensacji. Ja tego osobiście nie rozumiem.
Kolejna okupacja sowiecka była po czterdziestym piątym roku, z którą żołnierze wyklęci musieli walczyć, ponieważ byt państwa polskiego był w dalszym ciągu zagrożony.
Dokładnie.
Wiemy, że w Zaleszanach, gdzie została spacyfikowana wieś, była samopomoc chłopska, działały tam różne odłamy jaczejki komunistycznej. Były, <clears throat> ta ludność cywilna Zaleszan to nie była taka sobie ludność bez poglądów, ona czynnie współpracowała z N K W D, donosiła na ludność polską i oni mieli jakby w okręgu N- Narodowego Zjednoczenia Wojskowego informację, że ta ludność współpracuje, że donosi na Polaków, że giną Polacy ze, ze, właśnie ze względu na współpracę tej ludności cywilnej. Była, była jawnym zagrożeniem i Bury walczył.
Dlaczego tutaj jestem? Proszę pana, dlaczego jestem? Dlatego, że tak, po pierwsze, nie mógłbym nie przyjść dzisiaj na ten marsz z uwagi na to, że tak, mojej mamy rodzeni i dwaj bracia zostali wywiezieni przez Sowietów, nie wrócili.
Mój y, dziadek był żołnierzem Armii Krajowej. Mojej żony dziadek został wywieziony przez Sowietów, walczył pod Monte Cassino, wrócił do Polski. Jak również dlatego też nie mógłbym tutaj nie być. Jak to chciałbym również, skoro już jest tutaj pani, korzystam z mediów, uzupełnić wypowiedź pani Basi. W sesji, która się odbyła w Hajnówce, ponieważ jestem radnym z ramienia PiSu, nie wzięliśmy, jeśli chodzi o klub radnych PiSu, myśmy nie wzięli w tym udziału.
Komunistom żyć nie damy!
Także to tylko była część rady. Ta część rady nie zwracała się do nas również z propozycją ewentualnych podpisów, czy chcemy zwołać tę radę, po prostu nas no, zlekceważyło. No bo nie, myśmy się nie opowiedzieli, natomiast nie byliśmy, ponieważ uważamy, że to, co robią radni w mieście Hajnówka, to jest wielkim skandalem, ponieważ próbują tą sprawę żołnie- żołnierzy wyklętych wykorzystać, wykorzystać i nadają temu zupełnie inne znaczenie jak w rzeczywistości, ponieważ wprowadzają konflikt, źródło całego konfliktu chcą sprowadzić do polsko-białorusko-prawosławnego czy katolickiego, co nie jest prawdą.
Armio wyklęta, Hajnówka o was pamięta. Chwileczkę. Ale polskie wojsko miało wspaniały etos. Nie wolno nam zarzucać jakichś takich rzeczy. Jeżeli padłby rozkaz, żeby mordować żywą cywilność, jaka byłaby za to kara? Jaka by spotkała kara za taki rozkaz? Kara śmierci. My mordowaliśmy, mordowaliśmy kon- konfidentów, Armię Czerwoną, komunistów, P Z P R-owców, przepraszam, P P R-owców, którzy tutaj byli, którzy instalowali się, te wszystkie jaczejki komunistyczne, które to były, były dla zdrajców kara może być tylko jedna. Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć wrogom ojczyzny!
I przypominam, że była to walka z narodem, walka z naszą wiarą, walka z religią, walka z wszelkim systemem wartości, które wyznajemy, bo przypominam, że system, który po czterdziestym piątym był instalo-, pochodził ze wschodu, ale przy pomocy zachodu, czyli z Lady Zachodniej był instalowany, był systemem totalitarnym.
Cześć i chwała bohaterom!
Inko! Inko! Patrzy z nieba! Zachowałaś się jak trzeba!
Bo jeśli chodzi o, o ten, o te wszystkie zdarzenia, które miały tutaj miejsce, jeśli chodzi o kapitana Burego, miało zupełnie inne podłoże. Było to podłoże po prostu y, współpracy z komunistycznym reżimem, który tutaj się na tych terenach szczególnie umacniał. Jakkolwiek uważam, że jeśli giną osoby wtedy przypadkowe i cywilne, a szczególnie dzieci, jest to wielką tragedią. To jest wielką tragedią. Natomiast, natomiast wykorzystywanie to jako pewnego rodzaju źródło przebiegu, ta linia przebiega właśnie przez ten konflikt taki, że to akurat prawosławni zostali, to jest po prostu nieprawdą, bo ten konflikt zupełnie był inny. Którzy mieszkają wokół Hajnówki, czy też w Hajnówce. Pamiętam, niektórych już nazwisk nie będę wymieniał, gdzie ta sprawa, jeśli chodzi o, o kapitana Burego, do okresu transformacji przez te same osoby nie była poruszana. Nagle, nagle przypomnieli sobie, że to ich są rodziny, w co wątpię, bo niektórzy przyszywają się tylko do tych rodzin. Dlatego też taka uchwała tego typu, że my w imieniu mieszkańców i tak dalej, i tak dalej, no po prostu jest niestosowna, niezgodna z prawdą, niezgodna z prawdą historyczną, ponieważ tak jak wszyscy wiedzą, no sąd Rzeczypospolitej Polskiej w dziewięćdziesiątym piątym roku zrehabilitował kapitana Burego, w związku z tym
No jest ponad wszelką wątpliwość bohaterem, no bohaterem o wolność Polski, no.
no jest bohaterem, tak jak wszyscy pozostali, yy, wszyscy pozostali żołnierze wyklęci, a ponadto przecież no, historii się nie zakłamie. No, historii się nie zakłamie, że wprowadzono na, yy, tutaj na, yy, na czołgach i wyzwalając Polskę, po prostu no, musieli Polskę wyzwolić, bo inaczej nie znaleźliby się w Berlinie. Więc Berlin wyzwoliłby wojska sojusznicze, alianckie, byłoby to, no, dyshonor byłby dla Stalina, w związku z tym wyzwolili. No wszyscy doskonale wiemy o tym również, że rabowano nam Polskę dokładnie, ponad dwieście czterdzieści tysięcy wagonów, szczególnie ziem odzyskanych, wyjechało do Rosji, rozmontowanych fabryk i tak dalej, i tak dalej.
W szeregach oddziałów podziemia niepodległościowego byli ludzie różnych wyznań i narodowości. I jest to nasze wspólne święto. Wspólne święto ludzi, których łączy miłość do ojczyzny, bez względu na wiarę czy pochodzenie. Nie dzielimy, łączymy. Walcząc obok siebie stawali żołnierze często zwykli, prości ludzie, którzy nie patrzyli na siebie pod kątem wyznania czy statusu. Łączyło ich jedno – miłość do Polski i wiara w tę Polskę. Polskę zjednoczoną pod biało-czerwonym sztandarem i Polskę wolną, której niestety nie przyszło im doczekać.
Pod tym krzyżem, pod drzewem zwalonym śnią żołnierze o Polsce swój sen. Bodaj po to być warto żołnierzem, by sen cudny przyśnić jak ten. Bodaj po to być warto żołnierzem, by sen cudny przyśnić jak ten.